Siema, siema, siema. Dzisiaj z tej strony Igi K i gramy na Kokscrafcie w tą grę TNT Games, TNT Run oczywiście. Pokażę wam, jak przejść, później jeszcze odpalę wam, pokażę wam 1.19. Wygląda, właściwie to chyba nie jest, nie, to jeszcze się zaczyna dopiero, dobra. 15 sekund jeszcze jest, 10, 9. Jestem na Kokscrafcie, oczywiście na wersji 1.18.1, no bo na to jest Kokscraft do tej. Normalnie to bym był na 1.19, gdyby był Kokscraft. Ale oczywiście nie ma, bo na 1.19. Więc gram na 1.18.1, czyli na prawowitej wersji, do której jest przywiązany Kokscraft. TNT Run, tą grę taką, co można wygrać. Kokscraft, właściwie nie wiem, kto stworzył tego Kokscrafta, ale podaję wam IP. Jego IP to jest kokscraft.pl. Nazwa to Cox. I musicie wpisać na nazwę serwera Cox, a na IP kokscraft.pl. Jak chcecie wbić na Kokscrafta, na Wojanowice, musicie zasubskrybować jakiegoś enderka właściwie. A nie! Dobra, muszę obserwować jakichś graczy. Ja wyjdę już stąd. Opuść grę. Dobra, mogę wyjść z tego serwera. Rozłącz, rozłączam się. Anuluj. Wyjdę z gry. Wejdę jeszcze raz na Minecrafta i włączę, odpalę 1.19, żeby wam pokazać, co jest dodane razem z wersją 1.19. Będziecie zaskoczeni. Bo możecie jeszcze nie mieć takiej instalacji jak 1.19, ale to jest bardzo łatwe, musicie mieć tylko Java i 1.18, możecie mieć nawet nie wiem jaką, ale wystarczy, że macie Java i tyle wam wystarczy i będziecie mieli pełnoprawną wersję 1.19. Oczywiście dobrze jest, przygotowuję się, no bo ja mam taki nowiutki komputer od razu gamingowy z komunii. Wiecie, jeszcze nie jestem pełnoletni, dopiero miałem komunię, tak jak cała moja klasa. Kolega mnie przekonał, że 1.19 jest dobre, więc sobie zainstalowałem na tym komputerze. I mój kanał też jest jakiś nowy, Igi K. Dobra, pokażę wam. 1.19, dajemy tryb jednoosobowy. Weźmiemy sobie ten Może. Dobra, będzie chyba to wszystko dobrze. A tu oczywiście nie mam głosu, bo mam słuchawki nałożone, więc wy nie będziecie nic słyszeć. Niestety nie mogę wam pokazać głosu, dlatego że mam słuchawki, więc wy nie możecie nic słyszeć założone, ale ja za to słyszę na przykład dźwięki Wardena. O kurde, o, popatrzcie. Wardeny właśnie. O to mi chodziło. Tu mamy nasze wardeny. Dobra, one są mega straszne, odchodzimy stąd. Mogę wam jeszcze pokazać, jeszcze są takie solkulowe czujniki jakieś dziwne. I oczywiście jeszcze mamy moby. Takie jak żaba, otuszek i właśnie nasz warden. Tu mamy otuszka. Jak nie wiecie co to, to mogę wam pokazać, że to jest po prostu taki duch, który jest niezniszczalny oczywiście. A tu mamy jajko przywołujące wardena. I oczywiście nasza łódeczka ze skrzynką, którą też wam zaraz pokażę. Jest super, bo niestety można ją otworzyć tylko za pomocą klikania E, kiedy jesteś w środku łódki lub kiedy ktoś jest w niej. Ja też mogę wam pokazać, jak gram w 1.0, ale to w następnym filmiku mogę wam pokazać, jak kiedyś było na 1.0, bo ja mam takie, nakręcam takie filmiki. Testujemy, jakie są wersje. Następny mój filmik będzie testujemy, jak jest na 1.0. Uwiecie, tam, ostatnio tam byłem, nie będę wam spoilerował, ale mogę wam powiedzieć, tam są tylko 3 zbroje, czyli jakaś dziwna zrobiona z cegieł, ze złota i żelazna. To są jedyne zbroje, jakie tam są. To jest tam mega stare, oczywiście nawet zombiaków tam nie było, tam nie było żadnych jajek. Pokażę wam jeszcze tą łódkę, no bo patrzcie. O kurde, dobra, wyrzuciłem to. Tutaj wchodzimy, klikamy E i możemy sobie włożyć to na przykład do skrzynki. Tutaj jak to klikamy Shifta. No, tyle z mojego odcinka. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Oczywiście zostawcie subika w górę. I lecimy z następnym filmikiem jutro. To cześć!